W dzisiejszym odcinku klasyka D W pięć tysięcy sześćset E, czyli potomek pierwszego G-Shocka. Zapraszam. Mnie osobiście ten model napawa sentymentem. Nie bez przyczyny, bo moje dzieciństwo przypada na lata dziewięćdziesiąte, w którym nasz kraj otworzył się na zagraniczne rynki. Ten rozkwit był też związany z napływem szerokiej gamy elektroniki. Dzieciaki po szkołach latały z elektronicznymi zabawkami typu Tamagotchi, przenośnymi grami a la nine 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 nine
Nein, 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 nein!
in one. A w domu czekał Pegasus, czyli ówczesna konsola, a, która ciągle się psuła. Ech, wspomnienia. No dobra, ale co ma do tego zegarek sprzedawany w dwa tysiące dwudziestym drugim roku? Ano, jest on, można powiedzieć, potomkiem w linii prostej od zegarka Casio D W pięć tysięcy C, czyli pierwszego modelu G-Shocka stworzonego przez Kikuo Ibe i projekt Team T A F w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku. W latach dziewięćdziesiątych taki zegarek był cholernie drogi, a wszystko, co nosiło na sobie napis Casio, było synonimem japońskiej trwałości i jakości. Każdy go chciał, tak jak Coca-Coli, Reeboków, oryginalnych dresów i wielu innych rzeczy. No dobra, ale dość tego przydługiego wstępu, przejdźmy do unboxingu. Ja go z powrotem zapakuję, żebyście mogli zobaczyć, jak wygląda, kiedy mm, przywiezie Wam go kurier. D W pięć tysięcy sześćset E przyjeżdża do Was w takim pudełku. W środku mamy metalową puszkę. W puszce to jest gwarancja, to jest metka, którą wcześniej zdjąłem, papierek, instrukcja, gąbka i sam zegarek. Wyjmujemy z folii i jest. Mamy tutaj kopertę w kształcie kostki. Model ten całkowicie różni się od G-Shocków, jakie znamy, ale tak jak mówiłem wcześniej, nie bez powodu. Zegarek jest oczywiście całkowicie cyfrowy. Pasek wykonany z tworzywa elastyczny ze standardowym zapięciem. Szerokość paska osiemnaście milimetrów.
D W pięćdziesiąt sześć zero zero ma kopertę o wymiarach czterdzieści dziewięć milimetrów wysokości i czterdzieści trzy szerokości oraz czternastu milimetrach grubości. Waga to pięćdziesiąt trzy gramy. Oczywiście mamy tu sygnaturę wodoodporności W R dwieście, ale tak jak w przypadkach innych modeli z tą sygnaturą, producent nie zaleca wciskania przycisków pod wodą. Przejdźmy do funkcji. Do ustawień przechodzimy wciskając lewy górny przycisk Adjust. Możemy teraz ustawić godzinę. Przyciskiem Mode przechodzimy do kolejnych sekcji, jakie chcemy ustawić. Mamy tu godziny, minuty, na górze od lewej rok, miesiąc i dzień miesiąca. Użycie podczas ustawień przycisku Light pozwala nam na ustawienie wyświetlacza godziny w formie dwunasto- lub dwudziestoczterogodzinnej. Ustawienia zatwierdzamy wciskając przycisk Adjust. Przyciskamy Mode i przechodzimy do funkcji Alarm. Do ustawień alarmu przechodzimy przez wciśnięcie przycisku Adjust. Tak jak przy ustawieniach głównych, wybieramy godzinę, minutę, miesiąc i dzień rozbrzmiewania alarmu. Zatwierdzamy przyciskiem Adjust. W tej sekcji użyciem prawego górnego przycisku aktywujemy alarm, sygnał pełnej godziny, sygnał pełnej godziny i alarmu są aktywne i nieaktywne. Kolejna z funkcji to timer. Żeby ją ustawić, wciskamy przycisk Adjust. Ustawiamy godzinę, minutę i sekundę. Użycie prawego dolnego przycisku w trakcie ustawień timera aktywuje tryb autopowtarzalności. Wyłączamy go w ten sam sposób, w jaki włączyliśmy. Ustawienia zatwierdzamy przyciskiem Adjust. Timer startujemy prawym górnym przyciskiem i tak samo go zatrzymujemy. Resetujemy lewym górnym przyciskiem Adjust. Następny w kolejności mamy stoper. Startujemy go prawym górnym przyciskiem i tym samym zatrzymujemy. Resetujemy lewym górnym przyciskiem Adjust. Start, split time, uwolnienie split time, stop i reset. Start, pierwszy finish, drugi finish, odczyt drugiego finiszu, reset. W trybie godziny użycie prawego górnego przycisku przez dłuższą chwilę pozwala na włączenie i wyłączenie funkcji Flash Alert. Flash Alert będzie pulsacyjnie podświetlał wyświetlacz w trakcie trwania alarmu. No i mamy jeszcze podświetlenie.
Lubię grać w gry komputerowe. Wróciłem ostatnio do remastera G T A, czyli trójki San Andreas i Vice City, który wyszedł niedawno i powiem Wam, że się zawiodłem. Była to gra, którą wspominałem z zadowoleniem, a teraz Rockstar kompletnie ją zniszczył. Miałem tak jeszcze z innymi tytułami, dlatego postanowiłem przestać, żeby po prostu nie psuć sobie wspomnień. Inaczej jest z D W pięć tysięcy sześćset. Owszem, jest to zegarek ze wspomnień, którego poprzednie wersje może nawet kilka razy trzymałem za dzieciaka w ręku, ale obecne wydanie całkowicie spełnia moje oczekiwania. Casio tutaj nie zawodzi i jest to naprawdę udany remaster. To tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Link do zegarka i jego specyfikacji technicznej znajdziecie w opisie filmu. Kaktus dwadzieścia cztery ma też dla Was ofertę na przedłużenie gwarancji o trzy lata, tak żebyście mogli zabezpieczyć swoje wspomnienia. Z mojej strony to tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!